Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj przedstawimy Wam kilka newsów, które pojawiły się ostatnio w internecie. Fame Gold, eliminacje. Bad Boy i Gleba wypadają. Denis Bad Boy Załęcki oraz Patryk Gleba Tołkaczewski nie zdobyli wystarczającej liczby głosów i zostają wyeliminowani z turnieju Golden Fame. To symboliczny moment era Bad Boya, który był czołową twarzą freak fightów, dobiega końca. Oprócz sportowej porażki za plecami Denisa ciągną się ostatnio głośne konflikty. Obrażenie Magdy Łoskot, byłej partnerki Boxdela, kontrowersje związane z działalnością jego obecnej partnerki na tak zwanej niebieskiej platformie i występy z innymi mężczyznami, co tylko przyspiesza gaszenie jego wizerunku. Prime MMA, Soroko i Olejnik oraz inne top starcia. W sieci huczy od najnowszych zestawień. Soroko i Prime MMA ponownie w ogniu. Dynamiczne wymiany zdań z Olejnikiem, które elektryzują fanów.
Że to cię zdenerwowało, wyprowadziło cię.
Bardzo mnie to Pierwszy raz wyjdę do klatki zły, Mordko. Nigdy nie miałem z żadnym z moich przeciwników, nigdy nie miałem jakiegoś złego flow, kurwa mać, mogli sobie mówić, mogli sobie jakoś ładnie, taktownie, może nie ubliżać, docinać, rozumiesz? A teraz wejdę wkurwiony, no rozjebany jest, no, tyle mam do powiedzenia.
Duet Ali i Dax także ruszył na Olejnika. Internauci komentują, emocje sięgają zenitu.
Onej.
O!
O nie, no kurwa.
No i tknął.
No, nie no.
No i tknął.
Od zabawy, Berek to był, kurwa.
O nie! O jednej, drugi. Ja pierdolę.
Szmato jebana, nie będziesz dotykał, kurwo.
Ej, ja się, ej, jak...
Aż sami poszło.
No i na chuj ty, daj, na chuj
Olejnik.
Podbijasz, kurwo.
tykasz, kurwa, frajerze jebany.
Na chuj podbijasz, kurwo jebana.
Ale kurwo mądry jesteś, kurwa.
Ale, ej.
Ale coś ci nie wyszło, kurwa.
Nie, chłopak,
Będziesz, kurwo, go dotykał.
Ty myślisz, że ja coś poczułem, kurwa?
ej, ja poproszę, kurwa, tylko...
Myślisz, że ja coś poczułem?
A ja wam powiem
Wypierdalaj, kurwo.
Pierdol się, kurwo.
więcej.
Ale nie.
A ja wam powiem więcej, panowie, bo tutaj się zrobiło tak gorąco, studio zdemolowane, a my...
Ej, nie.
Aj!
Gorąco, że kurwa musi ochłonąć.
Ej, nie przesadzamy.
Kurwa musi ochłonąć. Kurwa musi ochłonąć.
Kurwa.
Ochłonąłeś już? Ochłonąłeś?
Oblałeś pana ochroniarza.
Panowie, mam nadzieję.
A pana ochroniarza przepraszam.
Ali krótko o rekordzie Olejnika. Szybkie, konkretne riposty, które rozpalają atmosferę przed galą.
Tego też, że wy dwie kurwy jebane pochwalcie się może na wizji, jak zostaliście pogonieni, kurwa, z Gorzowa, kurwa.
Rzeszy O, dziękuję, Adam.
Nie no, kurwa! Do mikrofonu.
No pochwal się, kurwa, jak zostałeś pogoniony z
Co powiedział, że co?
Jeszcze raz, Olejnik, powtórzę, nie.
Gorzowa, kurwa. Przypomnij sobie, kurwa, osobę, którą córkę wyzywałeś, kurwa, na Omegle, jak cię pogonił, że kurwa z chaty nie wychodziłeś, kurwa, razem z kolegą.
A jak się...
Pamiętasz sytuację, czy nie?
A jak się nazywa ten gość?
Ale to ja nie będę mówił ci, jak się nazywa. Jak chcesz, to mogę ci puścić jeszcze jedną wiadomość, kurwa, od chłopaków z
No.
Ej, dobra, chłopak.
Gorzowa, kurwa. Jaką jesteś jebaną fają, kurwa.
Dobra.
I
No okej.
A pokaż.
tylko jesteś mądry przed, kurwa, monitorem.
Dobrze.
Tak samo jak do mnie się prułeś, kurwa, przed monitorem, tak teraz tutaj nie potrafisz, kurwa, nic powiedzieć.
Ale pociągnij ten temat. Nie,
Ty, masz jaja, to pociągnij.
Ale co pociągnij?
pociągnij ten temat, pociągnij.
No to patrz.
Masz jaja, to
Okej, no dawaj.
No to ja ci
pociągnij.
Dobra, dobra,
puszczę.
Dobra, jasne.
To ja ci puszczę. Ja też, kurwa,
spokójcie.
Okej.
i przyznaj się, kurwa.
Mikrofon bardziej do buzi.
Do buzi to ty kutasa kolegi zaraz weźmiesz, szmaciarzu jebany, więc mnie nie wkurwiaj. Dobra, proszę teraz o ciszę.
Dobrze.
Kurwiska cicho, tak? Dziękuję.
Jasne, panie Olejniku.
Dobra.
Ty, a te dwie kurwy, tamten Ali z tym kurwa Daxem, nie? To przekaż im, że mają przejebane stery, bo mój kurwa świat jest trochę inny niż ich. Ja nie
To AI jest, kurwa, ty, sztuczna inteligencja.
Zamknij pizdę.
Ty wiesz, o co chodzi, Tomuś? Jestem z Gorzowa, kurwa, jak tutaj mam blisko, żeby drapnąć, a kurwa jak będzie znowu siedział, kurwa, jeden z drugi pedał w domu, żeby na cipę nie dostać, to my sobie tym razem poczekamy, kurwa.
Nie, dobra, olejnik, sorry.
Więc kurwa, dobra, zamknij pizdę, kurwo jebana, nie, poczekaj.
Olejnik, sorry, ale przyznaj się, że któryś kochanek to twój nagrywał. Przyznaj się,
Ej,
Kurwa, no to
kurwa.
dobra, dobra, dobra.
zobaczymy, kurwa, czy mu powiesz to prosto w twarz, bo oprócz...
Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie.
Czekaj chwilę, koło chuja mi to lata, jak sobie przejebałeś.
I dajesz tam oficjalny
Słuchaj, koło chuja mi to lata, jak sobie tam przejebałeś, kurwa, ale przyznaj sobie, kurwa, jak jesteś goniony na tym Gorzowie.
czyli dajesz tam oficjalny zakaz wstępu do Gorzowa, tak?
Przyznaj się.
Dobrze.
Ja ci nie daję żadnego zakazu wstępu, tylko mówię, kurwa, co tam się dzieje, tak?
Tylko że jest, wiesz, mały problem. Jest mały problem. Dax jest z Gdańska. On nawet z Gorzowa nie jest.
Ale ja mam w chuju skąd on jest, a ty jesteś z Gorzowa.
Ale przed chwilą powiedziałeś, że jest pogonili z Gorzowa.
Ale to o ciebie chodzi, to ty wyzywałeś chłopowi córkę.
A Soroko? Odpalony i pełen energii. Materiał udostępniony na oficjalnych kanałach Prime MMA.
Ty masz, kurwo, jak se napiszesz, tylko przez jakie H, kurwo? Przez jakie H masz charakter? Co? Przez jakie H się pisze charakter, kurwo?
A ty jesteś człowiek, ale tylko genetycznie frajerze jebany z
Zacha chyba, nie?
Ja jestem jak jestem.
kryminału, kurwo. Ty jesteś genetyczną kurwą zwykłą, jebaną.
Jestem, żeby cię rozjebać. Powstałem, żeby bić takich jak ty, kurwo.
Ty ofestem jesteś jebany, cwaniarą, kurwo, z więzienia jesteś, dlatego się srasz.
Rozumiesz? Ale to cię cwaniak rozpierdoli, jak tak sądzisz. Rozumiesz, kurwo?
No, to ty sądzisz, kurwa, bo ty jesteś sądem, kurwa, się sam srasz, kondonie.
O Jezus, tak.
Kazik! Kazik!
Sztywno, Kaziu, sztywno, pamiętaj.
Tak, walczymy w boksie
Jedno pytanie.
Kazik, sztywny kartel.
i trzymaj ciśnienie, kurwa, bo...
Adaś, Adaś.
Film Konopa zmienia AMG. Wpływ wideo Konopskiego o AMG jest ogromny. Sam patostreamer zaczął bardziej refleksyjnie podchodzić do swojego kontentu. Widzowie doceniają, że poruszono temat granic internetu, manipulacji emocjami i toksycznych relacji w livestreamach. AMG odpowiedział w YouTube Shorts. Widać ukłon w stronę widzów i przyznaje się do błędów.
Ogólnie bardzo chciałbym oficjalnie podziękować Konopowi za wspieranie sceny patostreamerskiej. Cieszę się, że w momencie, kiedy to troszeczkę podmiera, wypuszcza materiał i z powrotem pompuje w to nowe widowni i tak dalej. To jest mega miłe, naprawdę doceniam to. Bez takich ludzi byśmy prawdopodobnie zginęli, ponieważ ja moją karierę zacząłem od pierwszego jego filmu. Teraz w takim momencie, w gorszym czasie, dzięki jego materiałowi jakby dostałem kolejny napływ wiatru w żagle. To jest bardzo miłe.
Don Kasjo odchodzi z Prime. Kasjusz Don Kasjo Życiński rezygnuje z występów w Prime MMA, mimo że federacja oferowała mu blisko 500 000 złotych. Powód? Różnica wartości. Według Kasjo nie chodzi o pieniądze, lecz o zasady i przekonania. Już wcześniej opuścił FAME MMA, aby poświęcić się rozwojowi w Prime. Teraz kończy współpracę pokojowo, bez finansowych postulatów. Konflikt Don Kasjo. Paweł Jóźwiak, prezes FEN, ostro atakuje Don Kasjo, zarzucając mu tchórzostwo. Obsraje zbroję po tym, jak wycofał się ze wspólnej walki. Emocje sięgają zenitu. Czy Kasjo odpowie? Czy to tylko początek większej batalii między federacjami? A może cały ten konflikt jest ustawiony tylko i wyłącznie pod publikę i wyświetlenia? Co sądzicie? Daj znać w komentarzu.
Kolejnym z newsów jest informacja, że Ufoludek wkracza do FAME MMA. Nowy zawodnik, Ufoludek, gwiazda internetowa z programu Prawdziwy Lombard, dołącza do składu Fame 26 Gold. Federacja zapowiada go refrenem z kosmosu do Lombardu i dalej do oktagonu. Plotki mówią o zdjęciach z Boxdelem zwiastujące kosmicznego rywala. Konflikt pomiędzy internetowym charakterem a freak fighterem, prawdziwy fenomen freak fightowej ery. Zapowiedź walki Szachta i Joseph Bratan. Fame 26 Gold. Szachta kontra Joseph to obie głodne zwycięstwa strony. Walka zapowiada się intensywnie i bez kalkulacji. Szachta wraca z determinacją, a Joseph nie chce być tłem. Zobaczymy prawdziwe starcie charakterów. Dodatkowe informacje z internetu. IMG otrzymał wsparcie od psychologów online. Komentarze o wpływie patostreamów na zdrowie psychiczne przez wielu ekspertów. Ufoludek i jego poprzednie występy w Lombardzie osiągały dziesiątki milionów wyświetleń. To potencjalnie jedna z największych sensacji freaków. Dajcie znać w komentarzach, kto według Was powinien wygrać, Szachta czy Joseph? Jak zapatrujecie się na wejście Ufoludka do freak fightu i co sądzicie o odejściu Don Kasjo? Odważny ruch czy ucieczka? Nie zapomnijcie zostawić łapki i subskrybować. Kolejne newsy już wkrótce.